To jest dojście do szkoły po wrocławsku, proszę Państwa. No nie mają wyjścia rodzice, nie mogą puścić dziecka samego, tutaj nie ma przejścia dla pieszych. Ruch samochodów jest duży, dopóki tutaj nie dotarłem, proszę Państwa, to nie przypuszczałem, że tylu ludziom się chce jeździć przez te wszystkie zakręty i garby. Ale jednak chce się, ruch jest naprawdę spory. Teraz jest on mały. Częściowo powodują go też rodzice przyjeżdżających dzieci, prawda? Przejeżdżają tędy i chcą te dzieciaki podwieźć jak najbliżej szkoły. Jest to pomysł no, wart uwagi, prawda? Wart rozwagi, jeżeli będziecie Państwo głosować 16 listopada. To jest Mistrzostwo Świata zorganizować ciąg pieszy pomieszany z komunikacyjnym do szkoły. Mając do wyboru oczywiście wyremontowaną alternatywną drogę. Zobaczcie Państwo, co wybierają miejscy urzędnicy dla Waszych dzieci. Możecie to zmienić 16 listopada, odpowiednio głosując. Ja już nie będę podpowiadał, bo w tych filmach strasznie powtarzam, znajomi mi zwracają uwagę, już się niedługo tobą będziemy wymiotować. No to już wam nie powiem na jaką listę i na kogo. Patrzcie sobie jeszcze tylko moment, co tutaj się dzieje przy wejściu do szkoły i przyjmijcie to jako ostrzeżenie albo jako znak nowych czasów i konieczności przyjęcia tego, co niesie obecna władza. Dziękuję za uwagę.